Prosisz mnie kiedyś?
Nigdy.
Aha, no to w grze oczywiście.
A New Hope.
Boże, zamknij ryja.
Już <laughs> skipnięte, no.
<laughs>
Ten gość nawet dobrze się odezwać nie zdążył.
A nie wiem, ja myślałem, że jak ty skipniesz siebie, to u mnie też się skipnie i tak siedziałem i on pierdolił mi chwilę. <laughs> Dobra, nie, nie, ja muszę bardzo jedną ważną rzecz ogarnąć.
Jaką?
Jak się kastowało Thunder Spell?
Do Thunderbolta. O, a ja nie potrzebuję Thunderbolta, bo ja zapomniałem, co ja mam.
No Thunder. No fuck. Ja pierdolę.
<laughs> I forgot.
Czekaj, ja muszę kurwa obczaić, jak to się robi. No. <laughs> Co to za konie?
Zajebiste koniki. <laughs> Zajebiste koniki.
A możemy w nie... A możemy w nie...
<laughs>
Nie! Szmato!
Nie rozumiem, <laughs> jaki masz problem. Nie, nie bij go! Może musimy pójść tam.
A mogę? <laughs> Mogę?
Nie.
Daj w niego strzelić.
Nie no, nie pójdziemy tam. Ty może faktycznie trzeba go zabić.
Nie musisz mi powtarzać dwa razy.
Zaraz mnie zabijesz, kurwa. Zabijesz ziomka obok. A może tutaj?
Nie zabiję ciebie, spokojnie.
Aha, już znalazłem, kurwa, nie było trzeba ich zabijać.
A. <laughs>
<clears throat>
No, Boże, i chrapie, jakiś knur już słyszę.
Też słyszałem, kurwa, czarny ekran.
Też mam czarny ekran.
A to my, ty knurzy.
Aha. <laughs> Boże, no nie wchodź mi przed pole rażenia i to.
Ła! Umarłem.
Jak umarłeś?
Coś mnie wysadziło.
Jak się wskrzeszało? W? Tak.
No przestaniesz!
No what? Ale to ja w niego przecież!
Ja pierdykam.
Dobra, możesz?
<laughs> To ty mnie zabiłeś, pragnę zauważyć.
No kurwa!
No!
No jak kastujesz blisko, no to ja dostaję.
Dobra, sorry. <laughs> Nie w ciebie.
Mhm.
Nie, jak już jest, to trzeba użyć. O! I znowu ci ten
<laughs>
<coughs>
No Vlad, mnie to nie obchodzi, czemu nie mogę tego skipnąć?
Zamknij mordę, no. Boże, jakbym chciał poznać lore gry z 2000, kurwa, którego ten na YouTubie obejrzał.
You must hurry to the king. Super.
No najlepiej. You must hurry to the king i spierdoli.
No.
A, to są wieśniaki. O, o, pu.
Czemu kastu?
A, cast Thunder Spell.
Ja zabiłem jednego rycerza.
Spoko, ja właśnie naszemu jebnąłem. Oj.
Zabiłeś rycerza.
Koleżka nie chciałem. Ale to jest w ogóle tak głupie, bo to czasami się respi, jakby na przeciwniku na końcu mapy, a czasami na ziomku obok ciebie. Oj, właśnie zakurwiłem naszemu za 15 tysięcy.
On jest... <laughs>
Mam rozwiązanie, jak chcesz mi zdonatować tą broń. Nazywa się <laughs> QFASA.
A w sumie tak.
Jak to się podnosi? O, mam.
No.
Ej, czemu mam pół HP?
Nie wiem.
Aha, bo podniosłem tą różdżkę chyba.
A, tak, no to dlatego zwiększyło ci dwa razy życie. Ale dramatyczna historia w ogóle.
Można to zgasić?
Ej, loba, loba.
Loba.
<laughs> Mr. Loba.
<laughs>
O, w domku.
Mista Lowa, lowa.
<laughs>
Tyryry. Bo jest przecież w tym. Boże, wysuszyłeś go, jak se go namoczyłem. <laughs>
Tak. Nie jego. Kurwa, on ma zbroi miliard. Na niego w ogóle nie działa Thunder.
Dobra, wiesz co na niego na pewno zadziała? Co działa na wszystkich wrogów. <laughs>
<laughs> Chyba nie wierzę, czy to kamień. Nie ma zbroi już. Czekaj, tu jest ta. Weź to zgaś. Książka, no kurwa.
A, sorry.
Książka. Książka. Nie mogę. Halo, książka.
O.
Proszę, buraku.
Nie umiem tego przeczytać.
Czekaj, pokaż.
<laughs>
Nigdzie nam się nie śpieszy, spokojnie, tylko całe miasto się pali.
A, spoko.
Conflagration. Feeling like spontaneously combusting thing?
Combusting things with the heat wave you can torch large of enemies or truly waste quantities of sausages.
Large. Ej, czekaj, czekaj, chcę to sprawdzić, mogę?
Para, ogień, para, ogień, para, ogień.
Kurwa, wodę wziąłem. Para, ogień, para, ogień, para.
Pasją.
Bo zrobiłem trzy pary. Źle to zrobiłem, czekaj. Para. Bo za szybko klikałem. Ogień, para. Boże, nie, para.
<laughs>
Ogień, para. Ogień, para. Wow, ale cool spell, tylko jest w chuj trudny.
No właśnie, trochę długo się go kastuje.
Aha, the fuck? Piorun mu zbroi nie niszczy.
Nie, no nie.
Oj, i strzeliłem naszego zioma przez przypadek. O.
Nie wiem.
Co? To o co chodzi tam? Czemu oni są idiotami?
<laughs> Nie!
Nie! Aha. 83 tysiące. Co to za frajer duży, what the fuck?
Nie wiem.
Wiesz, co na pewno na niego odda? Thunderbelt.
Thunderbelt, kurwa. Tylko nie kiedy, kurwa, burza, to się piorun pasek, kurwa.
No, pasek. O, o, o!
Nienawidzę, kiedy piorun pasek.
I się schował, no wyjebane.
A no i The Machine.
Dobra, pamiętaj. Jaka jest taktyka na frajerów? Hamulce. Nie w ciebie, nie w ciebie, nie w ciebie.
Kurwa, dlaczego?
Oła, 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 oła.
Czemu tam ktoś pedałuje? O co tam chodzi?
Gdzie jest to kurwa machine całe?
Aha, bo my tutaj mamy ten.
No bo ja tak patrzę, że... Aha, bo on umiera!
Musimy w tego zioma strzelać. Dobra, mam. Wiesz, że został niecały metr do tego, żeby król umarł, nie?
No. No wiem, wziąłem.
Szybko żeśmy ogarnęli, <laughs> kurwa.
No.
Rudy!
Aha.
O, to frajerzy. Będę widziałeś, kastowałem tego spela śmiesznego.
Tak, widziałem. Co król robi z nim, co?
Nie wiem.
Aha.
Aha. Super, kurwa.
Pokonaj czarnoksiężnika i maszyna.
Det var Oders back trollman.
No tak, wszystko król zrobił. Dobrze, kurwa, że jesteśmy bezużyteczni.
Rizikun Khan, era mer blodjeman deder. Here a Utsafara back attack. Captain, prep for the crimey. We spatzen for Frostfjord. We spatzen for Krieg!
Krieg!
Ring. Level complete, o mój Boże, tyle musiałem się napracować.
Chodź. No tak, tylko kurwa strzelałeś tego jebanego M60.
No.
The human army prepared their counterattack.
Jeszcze gdzieś jest sakacz. Ale gdzie to nie wiem, ale gdzieś jest sakacz.
Thousands, or
Aha, wyjebało mnie jak coś.
<laughs> No tak. Mnie też.
No dawno nie wyrzucało z gierki, to wiesz.
Zrobiliśmy jeden poziom i nie wyrzuciło nas przez cały poziom, pragnę zauważyć.
<laughs> Przysięgam ci. Nie no, musiało nam zaliczyć, dostaliśmy achievement.
Tak, musiało.